Dobry wieczór, witamy. Dzisiejsze spotkanie komentować dla Państwa będą Dariusz Szpakowski.
I Jacek Laskowski. Niestety, pierwsza wiadomość jest zła. Na stadionie pada rzęsisty deszcz i zobaczymy, jak wpłynie to na przebieg meczu.
Dziś Athletic Bilbao zagra przeciwko Barcelonie. Gospodarze zagrają dzisiaj w takim oto ustawieniu. Zagrają w ustawieniu 4. Jest szansa na groźną akcję. Suarez! Barca strzela, ależ pięknie gol! To był pierwszy strzał i od razu mamy bramkę. Brawa!
Pięknie wycelował, piłka wpadła tuż przy słupku, bramkarz bez rady.
Spójrzmy na tego gola z innego kąta. Popatrzmy na rezultat 1-0. I tu Raspe. Dośrodkowanie. Znakomicie interweniuje bramkarz. Brawo, brawo, brawo. Strata w środkowej strefie boiska. Dobra okazja. Nie ma gola. Rzut rożny. Laporte. Lionel Messi wybiega na pozycję. Suarez. Piękny strzał Suareza i mamy bramkę.
Ależ on potrafi zaczarować.
Bramkarz mógł liczyć tylko na siebie i nie miał w tej sytuacji wielkich szans na skuteczną interwencję.
Nie wiedział, czego się spodziewać, strzału czy podania, i dlatego piłka wylądowała w siatce.
No i popatrzmy na ujęcie z innej kamery na tę bramkę. No, przewaga zaczyna być widoczna. 2-0.
Balenciaga. Wrzucił w pole karne. Będzie strzelał. Piłka przelatuje tuż nad poprzeczką. No, piłka praktycznie trafiła w przeciwnika. Nie musiał się ruszać. Wspaniałe podanie. Dośrodkowanie w pole karne. Piłka poza boiskiem i wznowienie od bramki. Świetnie przewidział to zagranie i przejął. De Marcos. Iturraspe. Aduriz. Strzela! Nieprawdopodobne! Nie ma bramki!
To wprost nie do wiary.
Jordi Alba. Jest zawodnik na czystej pozycji. Suarez! Piękny. Lionel Messi! I mamy gola, proszę państwa! Ależ się popisał, jakaż pewność siebie! Co za opanowanie!
Jeśli można mówić o umieszczeniu piłki w siatce, to ta sytuacja najlepiej pasuje do tego określenia.
No dobrze, obejrzymy teraz tę bramkę pokazaną z innego kąta. 3-0 to solidna zaliczka.
Y marca el Fútbol Club Barcelona.
Można już spokojnie myśleć o obronie wyniku.
En el minuto 30, número 10, Lionel Messi.
Aduriz. Dobra główka, utrzymują się przy piłce. Sergio Busquets. Dobrze, przebił się. Czy będzie bramka? Suarez uderza. Świetnie, brawa dla bramkarza. Spalony. Szkoda tej szansy. Suarez. Neymar. Piękny strzał. Szkoda, że minimalnie niecelny.
Aduriz. Jest szansa? No to nie jest futbol amerykański. Wysoko nad poprzeczką. Mascherano. Andres Iniesta.
El tiempo añadido será de 3 minutos.
Centra do Suareza. Luis Suarez zdobywa kolejną, trzecią już bramkę, dzięki której ma już dzisiaj hat-tricka. To jest jego dzień, to jest wielki moment, to jego trzeci gol w tym spotkaniu.
No i chyba zostanie dziś zawodnikiem meczu.
Najwyższa pora, by po utracie kolejnej bramki rywale się obudzili. De Marcos. Mikel San Jose. Koniec pierwszej połowy. Sędzia rozpoczął drugą połowę tego bardzo jednostronnego spektaklu. Ma do kogo zagrać. Dobre, dalekie wybicie. Rakitic. Strzela Leo Messi. Ależ piękna bramka. Rozkręcił nam się na dobre. Druga bramka w jego wykonaniu. No i popatrzmy na ujęcie z innej kamery na tę bramkę. Zgodzą się Państwo, że jest to bardzo jednostronne spotkanie.
Y marca el Fútbol Club Barcelona en el minuto 50, número 10, Lionel Messi.
No i mamy stratę piłki. Trener postanawia wprowadzić małe zmiany.
Zawodnik już się przygotowuje do wejścia na boisko.
Uderzenie. Gol! Brawo Barcelona!
No to mamy gola strzelonego przez kapitana.
I to w jakim stylu! Wspaniały przykład dla jego kolegów.
Obejrzyjmy tę bramkę ponownie z innego ujęcia kamery. 6-0, fiesta, a z drugiej strony żal mi przegrywający.
Es un gol del Fútbol Club Barcelona. En el minuto 56, número 8, Iniesta.
Laporte, De Marcos. Dobre przejęcie w obronie, brawo. Lionel Messi, De Marcos. No, będzie gol? Nie, nie tym razem, niecelnie.
Dzisiaj rzeczywiście trudno jest grać dokładnie.
Rakitić. No, wygląda na to, że będziemy mieli zmiany.
Trener najwyraźniej nie jest zadowolony z gry niektórych zawodników.
Zupełnie nieudanie i rywale rozpoczną od rzutu z autu.
Se va a producir un cambio.
Rakitić. Lionel Messi. Wybiega na pozycję. Leo Messi strzela. Imponuje strzelecką formą. To jego trzeci gol. Hat-trick. Myślę, że on chyba dzisiaj będzie się śnił bramkarzowi rywali. Hat-trick.
I to chyba nie koniec jego bramek w tym meczu.
Spójrzmy na to z innego kąta. Jeśli nic nie zmienią w swojej grze, to będziemy mieli tutaj ogromną katastrofę.
Y marca el Fútbol Club Barcelona. En el minuto 67, número 10, Lionel Messi.
I tu Raspe. Sergio Busquets. Znalazł się na czystej pozycji. Jest okazja! Barca strzela, ależ pięknie gol! No, wygląda na to, że dzięki pierwszej bramce zyskał pewność siebie, co pozwoliło mu strzelić kolejną. No i teraz realizator pokaże tę bramkę z innej kamery. Jeśli nic się nie zmieni, to będziemy dzisiaj świadkami istnej egzekucji.
Es un gol del Fútbol Club Barcelona. En el minuto 72, número 8, Iniesta.
Mikel Rico, Balenciaga.
Andres Iniesta. Interesująco zapowiada się ta akcja. Suarez strzał. Gol! Brawo Barcelona! W defensywie pojawiła się luka, którą po prostu musiał wykorzystać. Znakomity pokaz umiejętności.
Podręcznikowe wręcz minięcie obrońcy i zimna krew do ostatniej chwili. Piękna bramka.
No dobrze, obejrzymy teraz tę bramkę pokazaną z innego kąta. Jak do tej pory mamy mecz praktycznie do jednej bramki. Muniain. Suarez. Strzela! Niestety piłka odbija się od bramkarza i wpada do siatki. Ale w sprytny sposób uderzył tę piłkę, prawda?
Tak, zachował zimną krew, wyczekał do ostatniej sekundy i precyzyjnie umieścił piłkę tam, gdzie chciał, zamiast uderzać siłowo.
Spójrzmy na tego gola z innego kąta. Wznowienie od środka, a tu już chyba nic się nie wydarzy.
Y marca el Fútbol Club Barcelona.
Bezdyskusyjne prowadzenie.
En el minuto 83, número 4, Iván Rakitic.
84. minuta spotkania, jeszcze 6 do końca. Rakitic. Złe podanie i strata w środku pola. De Marcos. Aduriz. Odegrał ponownie piłkę. Oddaje strzał. Świetnie interweniuje. No, wychodził tam sam na sam. Podniesiona chorągiewka. No i mamy spalonego.
Van a añadir 3 minutos de juego a esta marca.
Iturraspe. Laporte. Sergio Busquets. Ibai. Rakitic. I w tym momencie sędzia kończy to spotkanie. A jaki twoim zdaniem mecz? Jest szansa na...